Z Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną. Oto słowo Pańskie. Kiedy wsłuchujemy się w słowa dzisiejszej Ewangelii, widzimy Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, który objawia się swoim uczniom, przychodzi do nich, aby przekazać im zadanie, jakie mają wypełnić po Jego w niebo wstąpieniu. Ale najpierw zaczyna od Szymona Piotra, od tego potrójnego pytania i co ciekawe, nie mówi Piotrze, ale Szymonie, to pierwsze imię, którym Jezus Chrystus wezwał, aby Szymon poszedł za nim. Szymon, stary człowiek, ten, który faktycznie trzy razy zaparł się Chrystusa i po trzykroć potwierdził, że go kocha. Trzy pytania. Kiedy nas czasami ktoś pyta, lubisz mnie, kochasz, przygotowałeś się, nauczyłeś się tego? Tak, tak, zrobiłem to. Ale gdy drugi raz jesteśmy o to samo pytani, zaczynam się zastanawiać, czy aby na pewno, czy ta moja odpowiedź, ta moja miłość, to moje przygotowane jest szczere. Ale trzeci raz zapytać kogoś o to samo, to już może wprowadzić w nas pewien niepokój. Czy na pewno? Czy na pewno kocham Jezusa? Czy na pewno przygotowałem się, aby pójść za Nim? Czy jestem gotów, aby oddać za Niego swoje życie?
Quo Vadis Henryka Sienkiewicza przypomina nam tą scenę. Quo vadis Domine? Dokąd idziesz, Panie? Piotr, który ucieka z Rzymu, gdzie prześladowani są chrześcijanie, i Chrystus, który idzie do Rzymu, mówiąc Piotrowi: jeżeli ty nie chcesz, to ja jeszcze raz dam się ukrzyżować. I Piotr, który ostatecznie wraca, aby swoje życie oddać za Chrystusa, aby dać świadectwo swojej wiary. Piotr przemieniony miłością Chrystusa. Czy ja jestem gotowy oddać swoje życie dla Chrystusa? Czy Jego miłość dotknęła i przemieniła moje serce? Czy to potrójne pytanie Chrystusa skierowane jest też do mnie, do starego czy do nowego człowieka, przemienionego, odmienionego? Czy jestem gotów oddać życie za Chrystusa i dla Chrystusa?